Tej strony Damian.
To jest ten! To jest ten! Junajted! Junajted!
No i witam wszystkich bardzo serdecznie, Wojna Draftów właśnie z wami, z widzami. Jeżeli chcecie brać udział w kolejnych materiałach, to koniecznie wbijajcie na Instagrama Junajted i kanał nadawczy obserwujcie, bo tam będę informował, kiedy kolejny odcinek będzie nagrywany. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, moi drodzy, to partnerem dzisiejszego materiału jest oczywiście TOTALbet, dzięki któremu możemy zgarnąć tutaj kursik 200 na bramkę Realu z Manchesterem City. Już wam mówię szczegóły. Wystarczy zarejestrować się z kodem junajted i podczas tej rejestracji zaznaczyć zgody marketingowe. Możecie wpłacić ile tylko chcecie, ale potem jak już wpłacicie, to pierwszy zakład jaki zrobicie to za złotówkę. Dlaczego za złotówkę? Bo właśnie stawiając złotówkę na bramkę Realu, już wam pokazuję, wchodzimy Liga Mistrzów, Manchester City, Real Madryt, szukamy, szukamy, Real strzeli, klikamy 1,40, dajemy stawka złotóweczka i w takim przypadku, jeżeli Real strzeli gola, to możecie otrzymać pieniążki właśnie za ten kurs 200 w ciągu 72 godzin od zakończenia meczu. Miejcie na uwadze, żeby potem tego zdarzenia nigdzie nie stawiać na inne kupony, żeby to tam się nie połączyło, nie pomieszało, ale oprócz tego mamy, słuchajcie, trzy zakłady bez ryzyka i w takim przypadku w ciągu 48 godzin od rejestracji możecie trzy takie kuponiki stworzyć właśnie od złotówki do 111 zł z minimum dwoma zdarzeniami. Jeżeli wygracie, wygrana trafia na wasze konto, jeżeli nie, to TOTALbet zwraca wam pieniądze na konto i nie musicie tego w żaden sposób obracać, po prostu możecie sobie to wypłacić i tyle. Miejcie na uwadze, że kupony muszą być postawione w ciągu tych 48 godzin, no i rozliczone w ciągu 7 dni od postawienia, czyli nie możecie wybiegać tak daleko, że jakiś mecz z euro wrzucicie na ten kupon. A tak, moi drodzy, prezentuje się mój kuponik awans Atletico, Barcelony, City i Bayernu i za 100 zł do wygrania mamy 400 zł, jak widzicie. Nie ma podatku. Dlaczego? Bo mamy trzy zdarzenia o minimalnym kursie 1,30, no i za sprawą tego podatek nam znika. W każdym razie ta gra bez podatku nie łączy się z tymi zakładami bez ryzyka, kursem 200, to miejcie na uwadze, to już taka osobna bajka, ale istniejąca jej 24/7 możecie tak grać, jeżeli trzy zdarzenia na takim kuponie się pojawią. I moi drodzy, ponadto, jeżeli już założyliście prędzej konto z kodem junajted lub aktualnie zamierzacie, to koniecznie wbijcie na grupę Junajted Angels, bo tutaj mamy konkursik, gdzie może wygrać aż 9 osób i wystarczy właśnie kupon postawić za złotówkę w meczu Real City. No i tutaj macie wszystkie szczegóły. Wrzucę wam linka, słuchajcie, w opis tego odcinka. Oczywiście wszystko skierowane jest dla osób pełnoletnich, a my przechodzimy dalej. <laughs> Pierwszy! Koszulka Rajo! Nie mogę, witaj, przybyszu.
Siema.
Musisz mi pomóc w wyborze draftu.
Nie wiem, czy umiem.
O stary. Drogi widzu, czy mógłbyś podać mi numer formacji, którą mam wybrać?
Dwójka!
Dwójka, okej.
Dwójkę wybierz!
Dobra, wybieram dwójkę w takim razie.
Dwójkę!
Teraz będzie wybór kapitana, to bardzo odpowiedzialne. Uuu, i są dwa ciekawe wybory. <laughs> Czemu ty się dymisz? O kurde.
Piątkę wybierz! Piątkę!
Piątkę, na pewno? Bo ta piątka...
Piątkę!
No ta piątka jest słaba.
To wybierz! Piątkę!
Piątkę mimo wszystko. <laughs> Dobrze, wybieramy piątkę. <laughs> Nie no. To jeszcze jeden wybór. Jeszcze jeden wybór i zobaczmy, co tutaj. O Jezus Maria. Powiem tak, droga małpko. Tu jest Kylian Mbappé. Tu jest Ronaldo Nazario.
O, to taki jak ja!
Co? Nie rozumiem. Halo?
Siema, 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 siema!
Siema. Witaj, witaj.
Hej, hej, hej!
Jest problem, bo miałem połączenie z małpką.
Tak, tak, widziałem.
No i małpkę rozłączyło.
Tak.
I zostałeś ty. Ty musisz dokonać wyboru. Czy Mbappé, czy Nazario.
Oczywiście.
Mamy takie karty do wyboru, ale też jest Lewandowski, Hegerberg, Miedima. No i teraz musisz podać numer od 1 do 5.
Od 1 do 5, kurczę. 5 odjąć 1 to jest 4, odjąć 3 to jest 1, dodać 2 to jest 3, 3.
O! Wybieram trójkę.
Tak. Jest, jest, mamy to!
Nice. Dobrze. Skąd jesteś?
Skąd jestem? Skądowni jestem? Skądowni jestem?
A, dobra.
Oglądam twoje streamy, uwielbiam, naprawdę.
Tak!
Po prostu to jest niesamowite, że ja trafiłem ciebie.
Niesamowite.
Tyle cię szukałem, odświeżałem, normalnie masakra, nie? I ja nie mogę, chłopie, kurde, życie żeś mi uratował.
Jakiego klubu?
Normalnie,
Tak? Życie ci uratowałem?
tak.
No to coś pięknego. Cieszę się, że mogę ci pomóc.
Tak. Jezu, ja się cieszę, że cię normalnie widzę. Tyle lat, tyle lat.
Powiedz mi w takim razie kolejny wybór od 1 do 5.
Od 1 do 5. 2.
2. Dobra, czy to jest ostateczne?
2. Mój ulubiony numer. Kurde, patrząc po twoim wzroku. Dobra, to weź piątkę.
No dobrze. Było blisko.
To weź dwójkę, dobra, to weź dwójkę.
Już za późno, za późno. Dobra. Kolejny wybór, kolejny wybór.
Jeszcze? O kurde.
Tak, tak, jeszcze jeden.
No to jedyneczkę weź, jedyneczkę.
A może jakaś eliminacja, co?
Eliminacja.
Tak jest, mamy 5 numerków i eliminujemy po jednym numerze. Po kolei.
Dobra, dobra. No
Usuwaj pierwszy.
to usuwam pierwszy, numer 4. <laughs>
Dobra, usuwam piątkę. Kogo teraz usuwasz?
1.
Dobra, zostało 2 i 3. Usuwam 3, wybieramy 2.
Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo za pomoc. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Ja również dziękuję. Oczywiście, że tak, ja mam taką nadzieję.
Hej.
Siema!
Siema.
Siema.
Co tam?
A, szukam sobie ludzi tutaj, no.
No ja też znalazłem, nie?
Tak, kogo szukasz?
No nie wiem, takiego pana z kanału nadawczego, nie wiem, jak on się nazywa.
Oho.
Nie wiem, jakieś... Nie wiem, o co chodzi.
Jest kanał nadawczy, widzowie, jest kanał nadawczy. No dobra, no to jak już wiadomo, że to nasz widz, to myślę, że możesz mi pomóc dokonać wyboru. Od 1 do 5
Dobra.
jest karta warta 4 miliony. Zastanów się.
Dobra. Skupiam się. Ja myślę, że to ona jest na trójce.
Czy to jest twoja ostateczna decyzja?
A jak myślisz?
Ja jestem za.
Dobra, weźmy trójkę.
Bierzemy trójkę, no i coś pięknego, dobra. To lecimy dalej.
Czyli jest dobrze?
Jest dobrze, jest dobrze. No dobra, tutaj też są ciekawe karty. Jaki wybór padnie tym razem?
4.
Numer 4. Okej, bierzemy lukę. No to jeszcze jeden wybór.
No to jak było tak bardziej z tyłu, to teraz z przodu 1.
Jedyneczka. Mhm. A gdybyś wziął kogokolwiek innego niż jedynkę?
A no nie wiem. A jest bardzo źle?
Nie, no jest optymalnie. A może być lepiej, tak?
No to idźmy z tyłu cały czas, no to 5.
5. Dobra, piąteczka klas. No i takie pomoce szanuję. Dziękuję bardzo. Na tym telewizorze widzę, jestem oglądany chyba, co?
No codziennie, nie?
No panie, to chyba ten telewizor adekwatnie do mojej postury, tak żebyś mógł nie oglądać całości.
Nie, no co ty?
No właśnie, bo ja fit.
Przecież ty to na tym moim monitorze, na moim monitorze się zmieścisz, kurde.
<laughs>
Taka forma mutant.
No i elegancko.
Na streama?
Hej, hej. Nie, nie, nie.
Serio?
A nagrywam materiał
Na co, na żonę?
na draft. Według widzów.
Drafta na FIFA?
No a jak?
Je tego drafta i tak nic nie dropniesz, kur...
<laughs> Dobra, idę dalej.
Siema! Siema!
Ej, cicho!
Siema! Czekaj, czekaj, chcesz zobaczyć
Ronaldo czy Messi?
Ronaldo.
No.
No dobra. Czekaj, czekaj, łysa pała.
No czekaj. Pa, pokażę ci Riza.
Kozak.
Masz live'a? Masz live'a?
Top, nie, nie, nie. Nagrywam odcinek.
Ej! Pozdrawiamy YouTube'a!
Junajted. No i tak się zbiera subskrypcję. Panowie, jaki numer od 1 do 4?
Dobra. 4. 4. 4. Betoniarze! Nie do ciebie.
Dobra, bierzemy 4, lecimy dalej.
Siema.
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 Jest hasło, jest hasło.
Siema.
To wiemy, że to są nasi. Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Mnóstwo kibiców PLKD tutaj spotkałem.
<laughs> Nie wiem, po czym to stwierdzasz. Natomiast my mamy ciekawe wybory na obronie. 5 postaci.
Mhm.
No i w sumie każda jest ciekawa, oprócz jednej.
Okej.
Jakiego klubu jesteś fanem?
No Manchester Junajted. No to
Manchester Junajted, o kurczę, jest karta z Manchester Junajted, ale wolałbym, żebyś wybrał kogoś z Barcelony.
<laughs> No jeśli ktoś jest z Barcelony, no to oczywiście mogę się przychylić do twojej prośby. No chyba, że ktoś jest z Pogoni Szczecin, to owszem też, ale nie sądzę.
Jest z nami Szczecin, jest z nami Szczecin.
Jest z nami Szczecin, tak. Po wczorajszym meczu gardło jeszcze nie domaga, ale...
A, na meczu był.
Byłem.
No, proszę, no w finale z Wisłą Kraków będzie ciekawie, będzie ciekawie.
Będzie ciekawie, będzie ciekawie.
Na pewno ogromni faworyci, no ale Wisła to czarny koń tych rozgrywek.
Czarny koń i wszystko jest możliwe. Dopóki piłka w grze,
Tak jak najbardziej.
To...
No to który wybór od tego 1 do 5?
No to niech będzie numer 2.
Dobra, to oprócz dwójki.
<laughs> Dobra, oprócz dwójki. Dobra, to piątka. No niech będzie.
Piątka. Niech będzie piątka, wybieramy piątkę.
Niech będzie piątka.
Dobra, niech będzie piątka. Lecimy dalej. No dobra. O, Liverpool, Chelsea, West Ham, Sevilla, Milan. Różne to kluby są. Kogo tym razem?
Czwóreczka. Teraz czwóreczka.
Czwóreczka.
Taktyczna czwóreczka.
No to niech będzie gold. No i jeszcze bramkarz.
I bramkarz niech będzie dwójeczka.
Bez historii. Właśnie po tym wyborze ja też idę na dwójkę.
Siema! Junajted! Jestem na live'ie?
Nie.
No kurna! To się bije.
Ty ten to Dawid Jasper, czy jakoś tego?
Tak.
Cristiano!
Ja Dawid Jasper. Pozdro chłopaki.
Masz małego, spierdala.
Siema gamerze.
Siema, siema.
<laughs> Gdzie ty chłopie jesteś?
Wybierz mi numer od 1 do 5, bratku.
4.
4, na pewno?
No.
No dobra, niech będzie 4. No.
Siema mordo!
Siemano panowie.
To jest ten! To jest ten! To jest ten! Junajted! Junajted!
Da się tak, bratku.
United! Siema!
Siema.
United! Siema! Ej, morda, lubisz plkd?
Hej, hej. PLKD? O nie, nie przepadam za nim.
A lubisz PLKD?
A wy lubicie go?
No, i no lubimy. A Alwinka? Lubisz?
Aha, Albina tak.
No ale człowieku, ja cię uwielbiam, serio mówię.
No i elegancko, panowie.
Swoimi.
To podajcie mi numer od 1 do 5.
No. Od 1 do 5, 5. 5. 5.
Numer 5.
No.
A może inny numer wybierzecie?
Nie, 5.
5.
5. 4, 4.
No pięknie, no dobra. <laughs> O, jest znowu, dobra. No i cyk, tutaj widzę, że powtarzalność jest, tak?
No i
Jest pewna powtarzalność. Dobra, to jeden szybki wybór od 1 do 5.
trójeczka właśnie.
O Jezu, a to i tak tragedia.
Ach.
Dobra, takie wybory nie, no trzeba skipnąć, tak? <laughs> Dobra, dzięki, na razie.
No na razie.
Siema.
<laughs> Siema, siema. Witam gracza.
Witam.
Witam, witam. Tutaj od razu wiadomo jest hasło, to powiedz mi, jaki numer wybieramy od 1 do 5.
4.
No i elegancko, tutaj widzę fantastyczny wybór. Gdzie się dodzwoniliśmy? Jakie miasto?
Siemianowice Śląskie.
Siemianowice Śląskie, pozdrawiamy gorąco. W takim przypadku lecimy do kolejnego wyboru. Oj, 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 tutaj bez historii. Od 1 do 5?
Niech będzie 2.
Niech będzie 2. No i cyk. Jaki masz nick na YouTubie? Kojarzę?
Pablo Water.
Pablo Watt? No to kojarzę, widzę regularny widz na kanale, na live'ach. Nice, nice, nice. Dobra, też jeden wybór.
Niech będzie 3.
Niech będzie. Uuu, no i to już jest człowiek aspirujący na moderatora. Wybieramy trójeczkę. Dzięki za pomoc. Pozdro, bratku.
Dzięki, pa.
Siema, jest!
No i mamy go. Mamy jakiegoś kolejnego tutaj widza.
O Jezu.
Witam serdecznie. Gdzie się...
Witam, Shake, Matix.
O, proszę bardzo, witam Szejka. Gdzie się dodzwoniliśmy? Jakie miasto?
Aktualnie Kraków, ale normalnie Rzeszów.
Kraków, Rzeszów, proszę państwa, zobaczmy, jesteśmy na południu Polski. Jaki wybór w takim razie dokonujemy?
Trójeczka.
Dobra, może eliminację weźmiemy, co ty na to?
Eliminacja? No dobra, niech będzie, zgodzę się.
Tak, jesteś za? Jesteś za? Bo powiem ci, że są dwie karty toty do wyboru, więc może być ciekawie.
Jestem za, jestem za. Dwie karty toty. A jaka pozycja? Jakie pozycje tych kart?
Powiem tak, jest Messi i Rodri.
Messi, Rodri.
97, 95, no więc tutaj no może być ciekawie, więc ja usuwam jako pierwszy numer 1.
Dobra. No. Dobra, okej. No to ja, jak tak mówisz, że jedyneczka, to ja ci usunę też nieparzystą i usunę ci numer 3.
Okej. No i zostało 2, 4, 5. Ja usuwam numer 4.
Dobra.
I teraz ty musisz dokonać wyboru. Jedna z tych kart jest toty, jedna nie.
Okej, czyli ci skasowałem to ty. <laughs> Jak ci znowu dam nieparzystą, będziesz zadowolony? <laughs> Skasuję ci piąteczkę.
Na pewno?
Widzowie patrzą i się zastanawiają, czy na pewno usuniesz kartę Toty.
Widzowie patrzą. Tak, na pewno usunę kartę Toty.
Czyli nie zmieniamy na dwójkę.
Nie, nie zmieniamy na dwójkę.
Czyli ostatecznie piątka usuwana.
Tak, jak najbardziej.
I wybór pada na dwójkę.
Tak.
No dobra.
<laughs> Co usunąłem?
O, to już zobaczysz. To już zobaczysz.
Okej, dobra.
No dobra, lecimy dalej. Co teraz wybieramy? Od 1 do 5?
Wiesz co, jak już była teraz parzysta do wzięcia, to teraz nie parzysta, więc trójeczka niech będzie.
Trójeczka, okej. Niech będzie. Potężny Karimek. Dobra, jeszcze jeden wybór. I...
I teraz.
Oj, tu bez historii niestety.
Dobra, to weź sobie, co ci pasuje pod zgranie. To może być 4.
No tutaj nic, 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 nic. Dobra, niech będzie ta czwóreczka. Dziękuję bardzo za pomoc. Pozdrawiam Szejka.
Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczyska, pa.
Trzymaj się, hej, hej. Pan tutaj poszukuje, żeby wybrać draft.
Być może.
<laughs> Być może. To prosiłbym o pomoc i wybór od 1 do 5.
4.
No w sumie bez historii, więc niech tak będzie. Dobra, i jeszcze jeden wybór. Gdzie się dodzwoniliśmy w ogóle?
Do Olsztyna.
Olsztyn, o kurde. A znasz Marlenę?
Nie.
Z Olsztyna? Nie znasz? Okej, ja też nie znam. Ale zobaczmy, co będzie w kolejnym. Ojejku, no dobra. Kogo bierzemy? Od 1 do 5?
1.
1. No dobra.
Ja mogę screena?
Możesz screena.
Dzięki.
A gdzie ci wysłać tego screena?
Dzięki, stary.
Dobra, dobra.
No kurwa, nie rozłączajcie się tak, bo ja gram.
Za wami
<laughs>
Witam cię, Oskar, bardzo serdecznie, z tej strony Damian.
O nie! Co tu się stało? Cześć, Damian, nie wiedziałem, że mnie snajpisz.
No ja właśnie nagrywam draft na ome tv.
Tak? Co ty gadasz? A czemu jesteś w piwnicy? Jakiej w piwnicy jesteś?
U ciebie tutaj w apartamencie, Oskar, tak jak dogadaliśmy.
Ja nie mam piwnicy. To jest dosyć istotne, to od tego zacznijmy. Damianie, nie oszukuj. Ja wiem, że ty lecisz do Filadelfii teraz. Ale że tak wyglądają biznes klasy aktualnie?
Tak, to jest specjalna tutaj oferta prosto z Liverpoolu.
No pięknie, no to Damian. Czas dokonać ostatniego wyboru. Jest jedna karta Hero i 4 słabe karty.
No to Oskar, musimy się jakoś tutaj trochę pobawić, żeby nie było zbyt nudno. Opowiedz mi coś o tych kartach.
Jest jeden Hero z Argentyny, a reszta to no... Jest też zawodnik, słuchaj, z Ukrainy, z Austrii, z Brazylii, z Portugalii.
Dobrze, podoba mi się jeden zawodnik, będę celować oczywiście tutaj w tego z Ukrainy.
Nie wiem czemu, ale... Dobrze.
No to powiem ci tak, Oskar.
Może eliminacja na koniec.
Eliminacja, dobra. Zostawię ci, Oskar, ostatni wybór.
Dobrze.
Najpierw wyeliminujemy numer 4.
Później numer 5.
Mhm.
Numer 3.
Tak.
No i oczywiście eliminujemy numer 2, bo Liverpool zajmuje pierwsze miejsce w tym sezonie w Premier League.
Czyli wybieram jedynkę.
Tak jest, oczywiście, Oskar.
Nie wiem, czemu do tego doszło. <laughs> Ale okej.
No dlaczego?
I wybór trenera na samo zakończenie.
Nie podoba ci się mój wybór? Jeszcze trenera. Jurgen Klopp jest pod numerem 4.
Nie ma go, ale wybieramy. Dziękuję, Damian, za pomoc.
Dziękuję bardzo, Oskar.
Mam nadzieję, że jakiś kolejny odcinek Brawl Stars pojawi się na kanale.
Tak, już niedługo zaraz tutaj nagrywamy z Gateuszem i Bolkiem Derem.
Dzięki, Damian, trzymaj się.
Dzięki, lecimy okno.
Na razie. No i moi drodzy, ostatecznie tak wygląda ten składzik. To, co wam się udało zmontować, naprawdę wygląda rewelacyjnie. No i jest duży potencjał, lecimy na pierwszy mecz. Zobaczmy skład pierwszego rywala. O cię kręcę. To może się szybko skończyć. Uuu, lala, 1-0, Thierry Henry ucisza. U, piękna piłeczka, no i teraz Puskas. O, tutaj poczekamy, tak jest, elegancko. Myślałem, że będzie się przesuwał bramkarzem, ale jeżeli się nie przesuwa, to jest dobry znak, raczej jest średni. Nie. 2-1, Thierry Henry, Boże, ciężko go zatrzymać. Dobra, teraz João Pedro szedł w drugiej połowie za Berardiego, Nazario i gol! Ależ to zrobił! Jedziemy, jedziemy. Teraz będzie okazja Nazario! On się w ogóle przesunął w złą stronę. Mamy 3-2. To chodzi, widzowie, ale to chodzi. Hat-trick Nazario chyba w 5 minut. Oj, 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 oj. Jeszcze będą emocje. 4-3. Nazario. Ło, panie kochany! Ej, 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 ej. Red card, guys, red card. I mamy rage quit po tej akcji. Wygrywamy pierwszą rundę, lecimy na ćwierćfinał. Drodzy, zobaczmy skład kolejnego rywala. I ten skład wygląda gorzej. Oj, to będzie gol 1-0. Uuu, Berardi co wchodzi, ale do kogo ja mam zagrać? No właśnie. Aha, tak jest, jedenastka. No to do jedenastki podchodzi tata. Tata. Gol! Nazario z kolejną bramką. Nie no, kurczę. Ale zjanuszował. Chociaż i tak wyszedł z tego nieźle i strzelił gola. <laughs> No i teraz będzie okazja. Bramka do szatni, czy nie? Puszkarz! 2-2. Ruszamy Dawid Ginola. To może być akcja dająca nawet zwycięstwo Nazario. Wracamy. Będzie okazja Ginolka. No to będzie koniec, czy nie będzie? Ginola spokojnie kładzie rywala i strzelamy do pustej 4-2. Nie. Jejku.
Oj, oj, oj. Oj, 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 to już musiało się zakończyć bramką. Znowu 5 bramek, znowu 5-3. Putellas, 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 Putellas. Wielki spokój, jest pauza, jest 6-3 i prawdopodobnie Meledicto wychodzi z meczu i to są, moi drodzy, dwa rage quity. Półfinał. A to skład finalisty. O kurde. Półfinalisty. Zobaczmy Nazario do Puszkasza. Puszkasz czeka na Nazario. Oj, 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 to musi być gol. Zobaczmy, Puszkasz, Nazario. O nie. Ginola, tak. O kurde. Oj, oj, oj. Co robi Nazario? Ej, nie wierzę, że ta podstawowa wersja jest tak mocna. Będzie karny, <laughs> będzie karny. O, no to Nazario, moi drodzy, z bramką 3-0 w półfinale. I Rage Quit po tej trzeciej bramce, a więc błyskawicznie przenosimy się na finał draftu. Zobaczymy składzik finalisty. Oj, ten Johan 97 będzie groźnie. O, bratku. Zobaczmy. Puszkarz, Nazario, mamy wyrównanie. Nie, nie. Tak, tak, jednak. Co? No i niestety, moi drodzy, przegrywamy. Jeszcze raz przeanalizujmy, ale schemat chłop ma. O cię kręcę. Mega szacun. Uwaga, uwaga. O, tragedia. No to pierwsza paczka za ten drafcik. W obliczu tego, że nie ma eventów, to właśnie. Nie jest kolorowo, no co to ma być? SP Liga Francuska. Matko jedyna. Lecimy na drugą paczkę. No i <laughs> w teorii ta lepsza paczka. Tak naprawdę chyba Inform byłby kluczowy, ale SN Holandia, o mój Boże, Depay, czyli 84 overall to najlepszy overall za ten draft. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie wziąć udział w kolejnych wojnach draftów z widzami, to koniecznie wbijajcie na Instagram i na kanale nadawczy lub czasami też i na storce napiszę, kiedy wyszukuję właśnie Was. Także wbijajcie na Insta. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. No i na razie.